Siema, siema wszystkim. Mamy piękny dzień, ładną pogodę. Wtorek po nocce, wypoczęty. O. Cacy, cacy? Nie umie złapać?
Nie.
Oj! Uciekają ci, tak? Ojejku. Rosną nam ładnie. Tu, tu, tu. Tu też są, Majusia? Króliczki małe? Więc kic, kic, kic. Wołaj. Kic, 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 kic. Tu jak maluchy zrobią trochę porządku. O, żeby nam nie uciekły. Uciekaj, uciekaj, uciekaj szybko. Ci, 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 ci. Ci, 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 ci. Ładna pogoda, to można trochę króliki puścić na trawkę. O, tak jak tam mamy królika małego na trawce. <laughs> Chodź tu do mnie szybko. Królik. Chodź. Oj. Nic się nie stało. Chodź, chodź. Wstawaj szybko.
Mamo, mamo.
Mamę wołasz? Nie ma mamy. Poszła na spacerek z Kacperkiem. Tak? A ty z tatą zostałaś?
Macie. Mamo, mamo.
Majusia. Karuzela? O, bo nam ucieka jeden. Chodź, Majusia. Bo nam zaraz ucieknie jeden. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
To do następnego. Taki króciutki filmik dzisiaj. Za bardzo nie ma czasu, bo trzeba pilnować córkę. Jeszcze parę tygodni, 2-3 tygodnie. No, z 3 tygodnie i będziemy puszczać następne, malutkie. Na razie są za małe. Maja! Papa! Papa?